Cześć, witam Was na moim kanale Ranczo, Ranczo Spawanie, ale to już różna tematyka. Z żoną akurat prowadzimy tutaj budowę domu i tak nagrywamy troszkę budowę. I ja tutaj hobbystycznie spawanie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, co będę budował. Chcę zbudować wózek dla spawarki Shermana, to jest 315 TIG ACDC. Będzie prosta konstrukcja, bo co tutaj widziałem na internecie, że mieli panowie jakieś tam skosy, nie skosy, ale przecież to ma być tylko wózek, który ma ułatwić nam pracę, przysunąć go w odpowiednie miejsce, jakieś uchwyty zamontować. Zastosuję tak, pierwsze co, już mam przygotowane 4 kółeczka w markecie, w miarę najtańsze. Już dociąłem wszystkie elementy. Wózek zrobię na wysokość 30, raczej, przepraszam, 85 cm od ziemi, bo maszyna jest dosyć, dosyć wysoka. Użyję do tego też najtańsze kratownice z marketu. Jedna, druga. To będzie dolna część ramy. Tutaj zamontuję z tyłu taką kratkę. Potem przyjdą, proszę bardzo, takie piony z tyłu, piony z przodu. Oczywiście nie będzie tak krzywo, tylko bardziej krzywo <laughs> do środka. To zależy, jak wyjdzie. I tutaj ładne miejsce na butlę gazową. Idealnie. Zrobię jeszcze jakieś mocowania na pasem, żeby to spiąć maszynę. Maszyna będzie potem kratowica u góry i maszyna też będzie spięta pasem, żeby się nie przewróciła. I w trakcie jak będę to wszystko montował, to jeszcze może designersko coś stuningujemy ten wózek, dołożę jakieś wieszaczki, żeby powiesić kable, przewody, może jakoś dorobię szybko półeczkę na to, żeby rękawice, maskę to nie, ale tam rękawiczki, młotek. Miłego oglądania, i zapraszam do subskrypcji kanału i łapkę w górę. Warto śledzić, bo będą w tym roku też ciekawe, ciekawe projekty hobbystycznie. Miłego oglądania.
I zaczynamy od spawania dolnej ramy. Nie będę w ogóle tego szlifował, będę spawał tylko od środka, bo przyjdzie moi kochani, o, przyjdzie jeszcze tutaj u góry pionik, będzie obspawany raz, dwa, do widzenia, u góry 3, 4 hefty i nie ma co się nad tym spuszczać, to jest tylko wózek, on nie przenosi żadnych obciążeń, tak żeby się tylko nie rozjechało na boki i gitara. Pacjent jest wstępnie przygotowany. Jeszcze drobnie tylko posprawdzam. Trzeba to ściski, ale pierwsze co, to sprawdzimy kątowniczkiem. Jest idealnie, jest idealnie. O, tu minimalnie trochę puknę. Ok. Jest idealnie. Pamiętajcie, żeby sprawdzić jeszcze zawsze przekątną. Milimetr, milimetr. Ok, trzeba pacjenta tylko przywiązać, żeby nie uciekł z stołu operacyjnego. I tył będzie tylko ustawiony i heftnięty. Tutaj więcej magii nie potrzeba. Ładnie ustawiony jest, zachowana linia. Tutaj troszkę wciągniemy, tu wypuścimy. O, jest. Nie ma to jak ocynk.
Ok. Teraz jak tu już jest ten, mogę sobie hefnąć delikatnie. Wezmę do tego kątowniczki i sobie heftniemy od razu te piony. Tak, tak. Piony na razie będą tylko heftnięte, bo muszę jeszcze górę potem nałożyć. A na koniec już kółeczka. Wchodzi środeczek, tu trochę jest skręcony. O, ładnie, ładnie. Dobra, dajemy hefciki i styka. Teraz z drugiej strony. Tak, tam będzie delikatnie. O. Damy tylko.
Ostatni praktycznie etap tego wózka. Montuję kółeczka i jeszcze zamontuję taki wieszaczek na przewód. I za chwilkę Wam pokazuję już, jak to będzie wyglądać, już jak na tym będzie stała spawareczka. Kółeczka trzeba ustawić. Pyk. Już pokazuję Wam, zamontuję spawarkę. O, wózeczek ma wszystko, czego potrzebuje. Jest tutaj miejsce na butlę przymocowana. Tutaj jeszcze jest pasem przymocowana spawareczka. Później dorobię coś jeszcze tutaj na dole, jakąś półeczkę na coś, ale to ma czas. Na razie najważniejsze jest, że jest funkcjonalne, no i tanie. Tanie gdzieś powieszę, jeszcze to pomaluję i będzie gitara. No i muszę tu dla mojego kępiaczka dorobić jeszcze jeden wózek, a może go tam umieszczę pod spodem. Jeszcze się zastanowię. Okej. No, dziękuję za obejrzenie filmiku i poproszę o subskrypcję, łapkę w górę i zapraszam na kolejny filmik w hobby spawaniu. Do zobaczenia.